Kurwa, żebym to wiedział, że tłumnik do Poloneza to trzydzieści trzy złote kosztuje, to bym tego Passata na plecach dawno na złom już wywiózł. Jeszcze tylko jedna śrubka. Tate, tate, jakiś pan do ciebie przyszedł. Kurwa, kto to w niedzielę mi dupę truje? Przepraszam, gdzie Lodz am richtig musieć meine Wagen geradeaus. Kurwa, co za debile. Parlez-vous français? E, do you speak English? E, e, a... Nie wierzę, prawdziwe szkoły. Sprechen Sie Deutsch? E, ja, ja, das stimmt. No to tak, słuchaj ty mnie. A zresztą. Bitte hinter der Kapelle biegen Sie rechts ab. Danke schön, danke schön, Herr. No ja endole. Ameba społeczna. Tate, skąd znasz tyle języków? Oj, Piotr, Piotr, widzisz, język wrogów trzeba znać.
Janusz, Janusz, pomóż mi prędko, bo aż mi ręce słabną.
Kurwa, Grażynka, ile ty tego wzinaś? My na tydzień jedziemy, czy na grilla na działkę?
Janusz, znam twoje możliwości. Janusz, Janusz, zanim wyjedziemy, dokumenty sprawdzić trzeba, bo Poldek jak tyle czasu stał, to na pewno mu przegląd wyszedł i będziemy musieli sąsiada o pomoc prosić.
Chyba oszalałaś, Grażynka! Poldek to polski sprzęt, a nie jakieś gówno. Takiemu to na trzy lata wbijają przegląd, bo się nic nie psuje. Zresztą zobacz już. Już ci wyjmuję i patrzej. Eee... Zresztą, co ja ci będę się tłumaczył? Wsiadamy i jedziemy. Ministerstwo ostrzega. Dzisiaj niedziela handlowa, więc sprzedawać można. Dobry, tu sąsiad. Ja mam taką jedną sprawę, chciałbym coś sprzedać. A może kogoś. O kurwa, misiaczki za nami, a ja bez przeglądu.
Janusz, jak to bez przeglądu? Co my teraz zrobimy?
Tylko cud nas może uratować. Szwagier?
Jo, Januszek!